Siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale. Ja już się lepiej czuję, jeszcze trochę kaszel pozostał, no ale wróciłem już do pracy, wróciłem już do swoich obowiązków. Nie było mnie troszeczkę, nie było mnie parę dni, ale tak pomyślałem, że będę do was robił blogi częściej, ale krótsze, nie? Z jakiś tam na przykład jak będę gdzieś jechał, czy opowiem bieżącą sytuację, jak tutaj wszystko wygląda. A jak wiele z was się orientuje, jest nieciekawie. Cały czas ta cała pandemia i to wszystko związane z tym trwa, się pogłębia. Jest taka sytuacja, jaka jest. Niestety no nie mamy wpływu na to wszystko. Pozostaje tylko nadzieja, że no się to pozmienia, tak? Bo kurde, no idzie nie w tą stronę, co potrzeba. Także zapraszam na odcinek. E, ten odcinek będę wam tutaj opowiadał po drodze, jak będę jechał. E, kamera będzie odwrócona w drugą stronę, będziecie widzieli, co się dzieje na drodze, bo nie musicie zawsze mi oglądać. Lepiej popatrzeć to, co się dzieje tutaj dookoła, po drodze, jak będę tutaj się przemieszczał z miejsca na miejsce. Także jeszcze raz zapraszam na odcinek. Myślę, że będzie ciekawie. Dobrze, moi drodzy, ruszamy i tutaj wam trochę poopowiadam po drodze, jak sytuacja wygląda. A jak sami wiecie, wygląda nieciekawie. Wszystko to się zmienia jak w kalejdoskopie. No ale oczywiście na razie na tą złą stronę i ludzie już mają tego wszystkiego dosyć razem ze mną. Przedłużyli lockdown do ósmego marca. Na początku było mówione, że połowa lutego. Oczywiście można było to przewidzieć, że lockdown zostanie przedłużony. I się mówi, pierwsze co chcą zrobić po lockdownie, żeby po prostu szkoły ruszyły, tak? Żeby szkoły ruszyły, bo teraz tylko dzieci chodzą do szkoły tych rodziców, którzy muszą pracować, którzy mają essential work, czyli po prostu no pracują i nie mają z kim zostawić e, dzieci.
Sytuacja wygląda w Anglii no na tyle nieciekawie, że chyba patrząc i biorąc pod uwagę Europę, no to Anglia wypada czarno na tle tych wszystkich krajów e, i tego, jak to wygląda. No, ostatnio się mówiło, że w Anglii e, ponad sto tysięcy osób, przekroczyło sto tysięcy osób liczba zgonów, e, osób, które zmarły wiadomo na co. E, pytanie podstawowe, skąd to się bierze, dlaczego tutaj, dlaczego Anglia ma takie, ta, takie statystyki, taką ilość zgonów, a wcześniej nie było to po prostu tak źle. No, mówi się o tej mutacji, o tym, o tej nowej odmianie wirusa, że jest dużo groźniejsza, że więcej osób na nią choruje, że atakuje szybciej. Mogę wam powiedzieć, no, że jest tak, bo ja się opieram tutaj na tym, co ja widzę i, i też na moich znajomych, którzy po prostu w czasie tej pierwszej fali no, było ok, a teraz e, można powiedzieć, że połowa moich znajomych przechodziła e, to, tą zarazę, jakby to ująć. <clears throat> Nie chcę tutaj wymawiać słowa, bo słowo jakieś takie cenzuralne, niby wszędzie można, ale nieraz za to po prostu można mieć zbanowany filmik, także tutaj e, będę starał się w miarę możliwości unikać tego słowa na K. No także sytuacja wygląda jak wygląda. E, te informacje, które zostały przekazane, że ponad sto tysięcy e, osób umarło już. E, później mówiono, że Anglia zrobi, zrobiła i robi to, co mogła. No i się wydaje, że zrobiła naprawdę sporo. Zrobiła naprawdę sporo, ale to nie, że mi się wydaje, tylko im się wydaje. Bo ja tutaj, patrząc na to wszystko, jak to wszystko wygląda, no to ręce opadają i <coughs> po prostu no nie wiadomo, czego się mamy teraz spodziewać, bo <coughs> już zbanowali te, nie, nie można podróżować, chyba że to jest coś ważnego. E, też głównie poszło o to, że tutaj różne gwiazdy, różne osoby dawały zdjęcie na Instagrama, e, na Facebooki, na inne rzeczy, gdzie tam sobie podróżowały w ciepłych krajach, w Dubaju, gdzie tam indziej, i wiara po prostu się e, wkurzała, że no jak to, no oni podróżują, mamy nie. No i zbanowali po prostu e, podróże, czyli nie można teraz wyjeżdżać, jeżeli to nie jest absolutnie niezbędne.
Także no, <clears throat> tak sytuacja wygląda. Teraz jakby gdzieś pojechać, rzeczywiście ktoś musi jechać, ma jakiś ważny wyjazd, no to te testy, nie? Te testy też nie są tanie, bo nawet jak się z Polski wyjeżdża, no to te testy muszą być e, anglo, anglojęzyczne, nie mogą być po polsku, bo cofają. Były sytuacje, gdzie ludzi po prostu z lotniska cofali i musieli do domu wracać, tak? Bilety wykupione, no ale do samolotu nie wsiedli. No teraz ktoś ma rodzinę, nie wiem, trzy o czteroosobową na każdego testu, to sobie można policzyć, <clears throat> jaka to jest suma, a nie, te testy nieraz około dwustu funtów kosztują. Plus podróż, plus to, plus tamto, to się robi ładna sumka. <clears throat> Także no sytuacja wygląda nieciekawie, no bo tutaj zamiast iść w tą e, drugą stronę lepszą, to idzie w tą gorszą stronę. E, mówi się o, tych, o tym testowaniu ludzi, o tych szczepieniach, że stara się najszybciej te szczepionki dawać, a tu się mówi, że Unia Europejska też blokuje szczepienia e, e, niektórych firm, że nie chcą tutaj przysyłać i tak dalej, bo wszystko to związane z tym Brexitem. Także no <clears throat> ogólnie jest młyn. Ogólnie jest młyn i po prostu, no kto na tym cierpi? No oczywiście my na tym cierpimy, tak? Zwykli ludzie, bo e, koncerny i tak dalej, firmy to bardzo często zarabiają krocie, bo wiadomo, markety, wszystko pootwierane, przemysł farmakologiczny zarabia ogromne pieniądze, wszystkie firmy przesyłkowe, e, online, wszystko to, to, to po prostu, no ładnie, ładnie zarabiają, a po prostu zaczyna się wykorzystywanie ludzi, tak? Bo nawet jeżeli firmy dobrze zarabiają, to wszystko najprościej skłonić na pandemię. O, nie możemy wam dać dużo pracy, albo zarobki musimy wam troszeczkę tutaj bonusy poskracać, dać mniejsze, no bo pandemia, pandemia, tak? Wszyscy po prostu, może nie wszyscy, ale no szczególnie te korporacje to wykorzystują. Te małe biznesy pozamykane, ludzie bardzo często od ponad roku, od roku czasu, e, moi drodzy, no nie pracują, tak? Nie mają interesy pozamykane, nie ma koncertów, wiadomo, nie ma imprez masowych, wesela. To wszystko po prostu stoi w miejscu, nie? E, cała turystyka w ogóle, wszystko co związane z turystyką, nie wiadomo jak to będzie, jak to wszystko ruszy, czy po prostu no, ta turystyka jakoś będzie funkcjonowała, czy będziemy jechali do hoteli, które będą pozamykane i tak naprawdę ceny będą szły w górę, bo te hotele, podejrzewam, że korporacje niektóre będą przejmowały za, można się domyślić, za śmieszne pieniądze.
No a my po prostu będziemy no zmuszeni więcej płacić, mimo tego, że wiele z nas teraz nie zarabia, tak? Bo, no bo ludzie nie pracują, tracą pracę. Ludzie szukają pracy bardzo długo. Mam znajomego, który <coughs> jest e, piekarzem. Też został zwolniony z pracy. <coughs> Przepraszam, jeszcze trochę mam ten kaszel. E, resztki jeszcze tutaj zostały. Także, także <coughs> czasami trochę tutaj pokaszluję. <coughs> No i po prostu mam znajomego, który został zwolniony z tej piekarni, pracował tam wiele lat. E, taka lokalna piekarnia, gdzie robili e, takie rzeczy naturalne, chleby, tak, bułki, wypieki różne. Został zwolniony, tak, bo korporacja wchłonęła branżę. No i złożył e, około stu podań, stu podań i, i dupa, nie? I po prostu czekał, czekał tam, miał kilka rozmów. Rozmowy teraz wyglądają, e, moi drodzy, tak, że przeważnie jest przez internet, albo Zoom, albo Skype. E, i po prostu się rozmawia przez internet i bardzo często te rozmowy wyglądają tak, jakby się aplikowało stanowiska e, pilota na jakiegoś, kurde, e, nie wiem, e, jeta czy na coś, nie? Takie pytania po prostu, nie, że wymagają, jak ktoś idzie, nie wiem, układać towar czy coś, to wymagają nie wiadomo jakie pytania. Jeszcze teraz ten Brexit e, wszedł, tak, e, wiele pracodawców, wiele agencji nie jest zorientowanych w temacie, chcą u nas wizy, a przecież wizy nie potrzebujemy, tylko ten settled status. E, no, wiele osób jest e, niezorientowanych w temacie, aczkolwiek no wiadomo, że nie wszyscy, tak, że to wszystko to się tak kumuluje. Jeszcze teraz w ogóle kierowcy, tak, w ogóle jest tak, że towar, towar po prostu idzie też w górę, no wiadomo, nie wszystko. To jeszcze jest takie początki, początek roku, to <coughs> wiadomo, że trzeba poczekać, jak to wszystko będzie się rozwijać, jak to wszystko będzie wyglądało. No ale dużo kierowców nie chce jeździć na Anglię, tak? Nie chcą jeździć na Anglię, bo nie chcą się użerać. Pamiętają tą sytuację z, z, z Dover, gdzie musieli, gdzie na święta utknęli w korkach, nie zostali wpuszczeni i po prostu mają dosyć, nie? Jeszcze teraz te testy trzeba robić i tak dalej. Wiele firm się nie decyduje na to, żeby po prostu robić e, e, dowozy do, do U K. Zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. E, w ogóle ostatnio słyszałem taką ciekawostkę, nie wiem, czy wy żeście też o tym słyszeli, ale w Chinach sobie wymyślili, że tutaj jak e, jest, jest ten, ten test, tak, to jest ten taki długi patyk z tym wacikiem i po prostu e, no, no, biorą ten wymaz tam z jamy ustnej, tak, i, i z, z nosa. A e, i teraz nie żartuję, teraz nie żartuję, bo, bo, bo e, sprawdziłem.
E, w Chinach biorą wymaz z dupy. Tak, nie przesłyszeliście się. E, wymyślili sobie, że też można brać wymaz właśnie z tej części ciała. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, no, że yy, nie będę tu się wgłębiał w temat, bo temat jest śmierdzący. No ale e, tak sytuacja wygląda, no i po prostu e, nie wiem, czy próbuje się nas robić po części idiotów i tak dalej, bo w ogóle e, niektóre te całe sytuacje, e, które są teraz po prostu, tak? <coughs> Ludzie po prostu już wariują. E, wiele osób nie wie w ogóle, jak się zachować. No bo po prostu raz jest tak, raz jest tak. Ludzie nie nadążają w ogóle w tym wszystkim. Teraz w ogóle kary się zwiększyły. Mnie zatrzymali raz. Policja mnie zatrzymała no, w późnych godzinach. Pytali się, gdzie jadę, po co jadę i tak dalej. Jeżeli bym nie potrafił uzasadnić swojej odpowiedzi, to mandacik. I ostatnio koło mnie też patrzę, samochód policyjny na światłach, też pyta, pytają się ludzi, z reguły w godzinach e, takich nocnych, nie? Bo w ciągu dnia to ludzie praca, tego to musieli zatrzymywać, ale w godzinach nocnych zatrzymują i się pytają, bo jest tylko essential travel, czyli tylko najważniejsze, jak e, musisz po prostu się przemieścić, bo jeżeli gdzieś tam jedziesz, a nie musisz, mandacik. Także tak to wygląda. Po prostu, no nie wiem, no żyjemy w jakichś takich czasach naprawdę, no bardzo dziwnych. Ja mówię, że ja przechodziłem tego kowida, bo tak jak mówiłem wcześniej, też się źle czułem i tak dalej, ale kwestia jest taka, jak te wszystkie restrykcje się mają do, tak de facto, do tego wszystkiego, co się dzieje, bo wirus jest e, i będzie, tak? I będzie po prostu, bo to nie jest tak, że wyparuje, tak? Wirus nie wyparuje i, i, i człowiek albo e, po prostu jest na tyle odporny, że to przejdzie, niektórzy przejdą bezobjawowo, niektórzy mają jakoś tam delikatnie coś, na przykład mam kolegę, którego wyszło, że e, ma e, e, koronkę, a e, można powiedzieć, że nic mu nie było. Tam dwa dni był troszeczkę słaby, ale tak nie było mu nic i u niego w domu też wszyscy, wszyscy okej. No u mnie to było tak, że ja to przeszedłem u mnie w domu, no najgorzej. E, moja kobitka e, miała tam parę dni takiego kryzysu, ale tak ogólnie był, był luz, dzieci, odpukać, wszystko było ok. No ja tam miałem te parę dni wysoką temperaturę, bóle mięśni, bardzo słaby byłem i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, że różne osoby to e, e, różnie to przechodzą. Najgorzej przechodzą to osoby starsze, tak? Służba zdrowia kuleje. Służba zdrowia kuleje. W ogóle pamiętamy, e, je, były różne, znaczy pamiętamy, no były różne e, pandemie, były różne wirusy i tak dalej.
Były też takie lata, gdzie by była duża zachorowalność na grypę, a teraz jaka jest zachorowalność na grypę? Nikt nie mówi o grypie, każdy mówi tylko o jednym. Wszystko jest po prostu wymieszane i tak naprawdę nie wiemy, jakie te statystyki są, bo one są po prostu, no, e, myślę, no, mijające się, mijające się, tak, mijające się. E, ludzie po prostu są tak podzieleni. Chodzi o to, że tak, że e, wiele osób e, no, panikuje, bardzo panikuje, tak? Są takie osoby, że no nie panikują, olewają wszystko. Gdzieś tam słyszałem, że już się mówiło, że jedna maska nie, dwie, trzy maski zakładać, żeby po prostu ludzie nie łapali, tak? To sobie najlepiej worek na głowę niech założą, to na pewno wirusa nie złapią. Tylko ile w tym worku wytrzymią, to już inna sprawa. Po prostu no już wymyślają cuda niewidy, tak? Cuda niewidy. Żeby nam pozwolili normalnie żyć. Ludzie tęsknią teraz za normalnym życiem, tak? Każdy normalnie wcześniej funkcjonował i nie doceniał tego normalnego życia, bo normalnie sobie żył, tak? <clears throat> A teraz każdy zaczyna tęsknić za normalnym życiem. To jest tak, abyśmy byli w jakimś więzieniu, tak? Jesteśmy w więzieniu, <clears throat> nie wiem, zakładają nam obrożę na nogę, albo mówią tak, e, jesteście w więzieniu, ale w ciągu dnia możecie pracować, załóżmy, tak? Idziecie do pracy, po pracy wracacie gdzie? Do więzienia. To to podobnie teraz jest z domem. Człowiek po prostu idzie do pracy, wraca do domu, bo co? Bo gdzie tu pójść, co tu robić? Po prostu no jedna wielka paranoja i, i, i nie wiem, nie wiem kiedy w ogóle to się zmieni, <clears throat> bo też szczerze mówiąc ten rok widzę czarno. Może koło lata <clears throat> będzie coś tam lepiej, może potwierają te restauracje, puby, myślę, bo wiara się inaczej wkurzy. E, e, muszą coś zrobić, teraz te szczepienia, szczepienia, szczepienia. Nie wiadomo, jak to będzie na dalszą metę. E, e, no ale wiadomo, no żadnych koncertów, żadnych jakichś sportowych po prostu e, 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 nie ma e, organizowanych po prostu no w sporcie, tak, jakichś, nie wiem, e, takich ogólnych, gdzie by ludzie mogli po prostu pójść, tak. E, wszystko, wszystko jest po prostu poprzekładane. E, wesela, ludzie nie potrafią, nie wiedzą, jak to zorganizować po prostu się, tak? Ludzie nie... Najgorsze jest to, jeżeli masz biznes. Masz biznes i w normalnych czasach sobie planujesz, tak? W tym miesiącu zrobię to, w tym miesiącu zrobię tamto, tu zrobię to, tu zrobię tamto, tu mi się rozkręca, przyjmę ludzi, tu to, tu tamto. A teraz co tu planować? No nic nie planować, bo nie wiesz, jak będzie za chwilę, tak?
I dlatego po prostu jest ten okres, gdzie no, ludzie tracą pracę, są przyjmowani przez te agencje, firmy nie zatrudniają ludzi ogólnie, bo się boją zatrudniać ludzi, e, praca jest niepewna, w ogóle e, banki e, na mieszkania, na domy nie dają kredytów tak jak dawali wcześniej, trzeba więcej e, płacić, około dziesięć procent, czasami to i więcej jest, e, zarobki trzeba mieć nie wiadomo jakie i tak dalej, i tak dalej. Jest, jest po prostu ciężko, nie? Jest to po prostu ciężko. Tak widzę, że teraz ten e, obraz trochę lata, no bo jadę tutaj po tych drogach, a angielskie drogi nie są perfekt, niestety. Można powiedzieć, że i w Polsce te drogi są już nawet, mogę powiedzieć, chyba lepsze niż w Anglii. W Anglii to jest masakra, dziury w ogóle i tak dalej. No ale tak jak jedziemy, patrzycie, no to, to ruch jest, tak? Samochody jeżdżą, ruch jest. Jest godzina teraz, która? Jest przed siódmą, przed dziewiętnastą. E, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy co? No dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego stycznia i jest piątek, tak? Piątek, piąteczek. Ale co z tego, że jest piątek, piąteczek, jak tu nic nie można robić? Nie można się spotykać, nie można wyjść. Także bez różnicy, czy piąteczek, czy poniedziałeczek, czy wtoreczek, jest po prostu jedna wielka lipa. I ja żyję cały czas taką nadzieją, że no w końcu się to zmieni i będziemy normalnie mogli funkcjonować, nie? No bo po prostu no jest szopka, nie? Jest szopka, nie tylko u nas, widzimy, co się dzieje e, na przykład w Holandii, nie? Tam podpalają sklepy, e, no, wybijają szyby, plądrują. E, ludzie po prostu już nie wytrzymują, tak? Ludzie już chodzą na, na ulicę. W Polsce też są otwierane restauracje, puby, nawet dyskoteki, bo to jest być albo nie być, tak? Wiele osób już nie daje rady być albo nie być, tak? Także po prostu no, ludzie są zdesperowani tą całą sytuacją, tak? Ja tylko jestem ciekawy, jakby było po prostu, teraz są te restrykcje, jakby tych restrykcji nie było. Bo tak, idziesz do marketu, no co? Idziesz do marketu, robisz zakupy, tak? Tam mnóstwo osób przychodzi w różnym wieku. Ludzie dotykają, oglądają, no co, nikt tam nie chodzi ze sprayem dezynfekującym, ze szmatką i czyści produkty, tak? No bo wiadomo, nie? I jest okej. A takie te małe sklepiczki, restauracje, gdzie de facto łatwiej zadbać o higienę, o porządek, bo można, wiadomo, stolik przetrzeć i tak dalej, jest mniejsza powierzchnia, jest inaczej. To nie. Jakby nie było tych restrykcji takich, jak są teraz, to ja jestem ciekawy, czy by było tak, jak jest, czy by było gorzej, czy by było lepiej, czy by to w ogóle nie miało znaczenia. Po prostu, no, wszystko ma dwa końce, tak? Wszystko ma dwa końce, jest w tym jakiś cel. E, za kawałek nie wiadomo, co nas czeka, e, bo sytuacja w ogóle na świecie jest taka, jaka jest. No jest też e, się obawiam, że no tutaj Ameryka, tutaj Izrael, tutaj Iran. No zobaczymy, jak to wszystko będzie, bo, bo po prostu no, miejmy nadzieję, że do jakiegoś konfliktu nie dojdzie, albo do jakiejś wojny domowej, bo po prostu ludzie już no, nie wytrzymują e, w niektórych po prostu miejscach, no ma, mają, mają dosyć, nie? Mają dosyć. No ja się nie dziwię, ja próbuję sobie jakoś radzić. Dobrze, że mam te kwalifikacje, chwytam się w ogóle jakichś prac po prostu, które <coughs> uda mi się, które mogę wykonywać. Jestem tutaj już piętnaście lat, także no, znam rynek, wiem, jak się obrócić, znam język i tak dalej, i tak dalej. Także staram się jakoś po prostu, staram się jakoś no funkcjonować, nie? Wiadomo. W ogóle dużo osób powracało do Polski, już nie chodzi w związku z tą pandemią czy z Brexitem, no ale powracało ostatnio, tak? Połowa moich znajomych, można powiedzieć, powyjeżdżała z Londynu, mnóstwo osób wyjechało, tak? <clears throat> Teraz w ogóle po tym Brexicie jest gorzej, bo jak ktoś chce przyjechać do Anglii, no to już jakieś testy musi zdawać, musi mieć pracę, jakąś tam określoną stawkę, chyba dwadzieścia osiem czy dwadzieścia sześć tysięcy, już dokładnie nie pamiętam, rocznie funtów. Także no jest, że po prostu tych, tych kryteriów nie jest tak prosto teraz, tak? Przede wszystkim trzeba znać język, bo bez języka to już teraz można powiedzieć, że się pracy no nie znajdzie, tak? Bo trzeba jakieś tam testy robić i tak dalej. Nie wiem, dokładnie się ten temat jeszcze nie zagłębiałem, no ale jest taka sytuacja, jaka jest. Zobaczymy, jak to będzie <coughs> po prostu z miesiąca na miesiąc, jak to będzie cała sytuacja w ogóle no, z tą pandemią i z tym wszystkim, bo ciężko po prostu przewidzieć. No, ludzie mówili tak w zeszłym roku, a pandemia początek, tak, wszystko pozamykane, nie, tylko te niektóre sklepy, które mogły być otwarte. E, później wiara, o, myślała, będzie jesień, będzie lepiej, tak? Później już było wiadomo, że nie będzie lepiej i nie było lepiej. Przyszła jesień, zima, e, zaczął się nowy rok i końca nie widać. I końca nie widać. Mówią, obiecują nam, e, że będzie lepiej, że szczepionki i tak dalej. Nie wiem, po prostu nie wiem, e, co o tym wszystkim myśleć, no.
Jest sytuacja skomplikowana, tak? Jest sytuacja skomplikowana, mnóstwo osób na tym cierpi i, i przez to, że traci pracę, jak wspomniałem wcześniej, i, i, i mentalnie, psychicznie, bo ludzie dostają już jobla przez to siedzenie w domu, bo po prostu no, nie mogą normalnie funkcjonować. Dobrze, e, taki e, około niecały półgodzinny blok, parę słówek. Postaram się do Was częściej coś nagrywać. E, ostatnio coś tam Krzysiek, Ator się do mnie odzywał, może coś tam nagramy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam, trzymajcie się.